Siemanko, z tej strony, yo siemanko, z tej strony Kajtek Zagaj. Dzisiaj wam pokażę wszystkie moje gry. To jest teraz tak, no i aplikacje. Pierwsza aplikacja to TikTok. No TikTok to chyba wiecie, co to jest.
Halo, boss? Yeah, Michael, Michael.
A, no TikTok to chyba powinniście wiedzieć, co to jest. Teraz jest taka gra, takie auta. Mm. No to będzie taki pewnie dwuminutowy, trzyminutowy filmik, dobra. Nie, może to też kojarzycie taką grę. No nie wiem. Tu niestety nie będziemy tak wchodzić i grać, tylko pokażę wam, no tu play. No i tu się auta wybiera i tu są takie światy i można jeździć. No fajna gra, lubię sobie czasem pograć. Ym, No dobra, kolejna aplik- kolejna gra yy, to jest Fast Grand Car Driving. Wchodzimy. To też auta. Mm-mm. O. Nie, nie. No i tu mam tak. Tu mam taką furkę. No i też można driftować i w ogóle. Ech, kolejna gierka. Kolejna gierka to jest tu. Cyk. Mm, To się zawsze trochę długo ładuje. Oj, o, jest, jest, jest. No i ja tu mam, no tu są też auta. A, tu mam chyba najlepszy. Tu mam prawie najlepsze auto Bugatti w grze. Za sześćset tysięcy kosztowało, trochę było zbierania. Dobra, przechodzimy do kolejnej gierki. Teraz to jest taka gierka. No, wchodzimy. Mm, mm, mm. Dawno w to nie grałem już. No, wszystkie to moje gry prawie o autach. Mm, o. Start.
A no i ten świat, bo to za pieniądze tamten jest. A no i tutaj się jeździ autem jak najdalej i w ogóle no. Dobra, kolejna gierka to Roblox. No też, no nie wiem, no też taka w miarę, no każdy chyba powinien ją znać. Wie, o co chodzi. Mm, jak chcecie, to możecie mnie zapraszać. Nazywam się Kajtek Zagaj. No dobra, no Robloxa powinien każdy znać. No dobra, przechodzimy do kolejnej gierki. Taka gierka. Dobra, wchodzimy. No tu też mam najlepsze auto. Prawie. No, no, jedno z najdroższych. No, Ferrari, Ferrari, Ferrari za sto tysięcy, no bo na, e, naj, naj te, na, no najbardziej bardzo kosztowało auto to za sto tysięcy, najdroższe auto. No i przechodzimy do przedostatniej gierki. Taka, Car Parking, też możecie kojarzyć. Tu mam takiego Merola za siedemset tysięcy. <clears throat> Ładuj się. Ładuję. O, tu akurat jest Honda, ale wchodzimy do garażu. A nie, nie do garażu, ale lecimy. Lecimy do Merola. Tu gdzieś powinien być. On kosztował jakieś... O, tu jest. O, kurczę. Tu jest taki Merolek ulepszony. No delikatnie. Eee, no mówię, siedemset tysięcy to też się jeździ autami ogólnie. No i przechodzimy do ostatniej gry. Kolejna. Ostatnia gierka. To się szybko ładuje.
No i tu jest auto. Tu jest auto i też się jeździ. No dobra. To widzimy się pewnie w jakimś filmiku, może w weekend, bo może do mnie jakiś kolega przyjedzie. No dobra, to pa!